Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Co dobrego energie wyższe mają dla Ciebie. Zainspirowałam się czytaniem prywatnym. Pewna pani zadała mi takie pytanie i postanowiłam nagrać taki filmik dla Was. Będą do wyboru trzy karty. Jedyneczka, dwójeczka i to jest trójeczka. Ja Wam tutaj wyrównam. Jeden, dwa i to jest trzy. Dobrze. Jedyneczki, Wasz wybór, co dobrego. Tutaj energie wyższe mają dla Ciebie. I wyciągamy sobie, co tutaj <clears throat> dobrego dla jedyneczki płynie. Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Archanioła Gabriela, działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom Twoich wibracji. Archanioł Gabriel wznie, wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie Twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. I co tutaj energie wyższe chcą Ci powiedzieć? Afirmuj sobie, jestem czystym, świetlistym bytem. Bardzo piękny przekaz. Potrzebujesz oczyszczenia, tak? Ze starych wspomnień, ze schematów myślowych, z zakorzenionych zwyczajów. To wszystko, co obniża Twoją wibrację. I co tutaj jeszcze Dobrego energie wyższe mają dla Ciebie? Przede wszystkim tutaj taka informacja popłynęła, że uzbrój się w cierpliwość. Małymi kroczkami wszystko będzie w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu realizować się w Twoim życiu. Spłynie na Ciebie jakaś obfitość finansowa, ale potrzebujesz cierpliwości, potrzebujesz czasu, tak? Dla tych osób, które starają się o pracę, które chcą coś w energii pieniądza zmieniać, karty mówią: zmień myślenie na ten temat, bo w wisielcu jesteś w energii zastoju, zatrzymania. Spójrz na to z innej perspektywy, daj sobie na czas i wszystko będzie układać się pomyślnie w Twoim życiu. Przede wszystkim też tutaj energie wyższe mówią Tobie, żebyś popracował, popracowała z wewnętrznym dzieckiem, ale też z odpuszczaniem przeszłości. To jest u Ciebie bardzo ważne. Jeżeli Ty nad tym popracujesz, to tutaj karty mówią, bo pod spodem talii była karta umiarkowania, że w Twoim życiu nastanie równowaga, spokój, harmonia, balans. Zobacz, jakie Ty masz za sobą oparcie, jakie Ty masz wsparcie w, w aniołach, w opiekunach, widzisz? Jest za Tobą jakaś energia, która Ciebie wspiera, która Tobie pomaga, która o Ciebie dba, która o Ciebie się troszczy, która o Tobie nie zapomniała. Także tutaj bardzo fajny czas dla Ciebie pod względem finansowym, pod względem zarabiania, pod względem pracy, ale nie tylko, bo tutaj też chodzi o tą pracę nad sobą. I ja też mam takie wrażenie, że u Ciebie kończy się jakiś trudny, wymagający czas w Twoim życiu, takie poczucie bycia niespełnionym, niezrealizowanym. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki. Co dobrego energie wyższe mają dla Ciebie? Dla dwójeczek. Ciekawość. Spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący.
Anioły zachęcają, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. I co tutaj chce być Tobie przekazane? Ty masz afirmować: odkrywam cud życia. Widzisz, jaki fajny tu przekaz? Ty masz być ciekaw cudów życia, cudów wszechświata, w którym żyjesz. Masz zgłębiać wiedzę właśnie o aniołach, właśnie o tych energiach wyższych. To ma być dla Ciebie źródło fascynacji. Masz się interesować ludźmi. Dobrze. I co tutaj jeszcze chcą energie wyższe Tobie przekazać? Co dobrego? Mm, zobacz, jak fajnie. Myślę, że podejmiesz bardzo mądrą decyzję w swoim życiu. Jeżeli jesteś na takim etapie swojego życia, gdzie jest Ci bardzo ciężko, nie wiesz, co dalej robić, jaką decyzję podjąć, to tutaj <clears throat> te energie wyższe Ci przekazują, że to będzie decyzja w zgodzie z Tobą, to będzie decyzja mądra, yy, bardzo zdroworozsądkowo do tego podejdziesz, tak? Bardzo dojrzale. Ja też tutaj chcę Tobie przekazać, że do Ciebie płynie taka informacja, że Ty już nie pozwalasz na różnego rodzaju skandale w swoim życiu, że Ty już nie pozwalasz na nietrafne relacje, na nietrafne znajomości, tak? Ty tutaj odcinasz, odcinasz ze swojego umysłu, ze swoich myśli, ze swoich emocji to, co Tobie nie służy. I zaczynasz bardzo mocno dbać o siebie, troszczyć się o siebie, budować siebie na nowo, odbudowywać siebie na nowo. Będziesz stawiać na swoją własną markę, na swoją własną niezależność. Najbliższa pełnia księżyca, która do nas się już tutaj zbliża, nadchodzi, będzie dla Ciebie ważna. Podczas tej pełni popłynie do Ciebie jakieś zrozumienie, jakaś mądrość, jakieś wnioski powyciągasz, tak? Tutaj też taka informacja dla Ciebie płynie, droga dwójeczko, że może być... Jesteś teraz na takim etapie swojego życia, gdzie możesz w bardzo piękny i cudowny sposób zatroszczyć się o siebie, o swoją duszę, o swój wygląd, o swój wizerunek, o swoją kobiecość, tak?
Z rozwojem duchowym, z ezoteryką, z tą tematyką, z tą duchowością będzie Ci bardzo mocno po drodze. Jakieś tutaj oświecenie mi się przy Tobie pokazuje. Jakiś tutaj ten blask radości życia, on Ciebie opromieni. Do tej pory może byłaś osobą w takiej, powiedziałabym, bardziej energii prokrastynacji, zamykania, wycofywania się. No to zobacz, co pod spodem talii masz. Pod spodem talii masz kartę rydwanu, czyli Ty będziesz w energii działania, ruchu, aktywności i przede wszystkim w energii sukcesu. Idzie do Ciebie jakiś sukces, idzie do Ciebie jakieś zadowolenie, idzie do Ciebie jakieś działanie. No, coś się w Tobie zmieni, w Twojej kobiecości, w Twoim wyglądzie zewnętrznym. Yy, może tutaj to, co dobre idzie, to może Twoja rodzina się powiększy, może będziesz w ciąży. Ale przede wszystkim tutaj karty mówią, że ruszasz naprzód i to jest to dobre. Wszystkiego dobrego. Trójeczki. Co dobrego energie wyższe mają dla trójeczki? Co dobrego mają energie wyższe dla trójeczki? Współpraca. Anielska mądrość przypomina Ci, byś używał swoich zdolności i talentów dla, wspól- dla wspólnego dobra. Pozbądź się walki o władzę, konfliktów i współzawodnictwa, które są rezultatem egoistycznego pragnienia wygranej. Współpraca w celu osiągnięcia najwyższego dobra krzewi harmonię i poczucie wspólnoty, wydobywając z ludzi najlepsze cechy. Postaw sobie za cel, by każdy odczuwał satysfakcję z wykonanej pracy. Dzięki temu staniesz się krzewicielem dobrej woli i harmonii. Zbliżaj do siebie ludzi, szukając sposobów wspierania się nawzajem. Dzielenie się z innymi na pewno przyniesie Ci korzyści, gdyż anioły będą błogosławić Twoje wysiłki. No i co tutaj do Ciebie płynie? Jaka afirmacja? Współpracuję ze wszystkimi. Widzisz? Czyli tutaj u Ciebie to dobre to jest współpraca. Jeżeli pracujesz w jakimś zespole, czy masz ludzi, jak to się mówi, pod sobą, tak? Jesteś odpowiedzialną osobą za kogoś i tutaj, no to tutaj właśnie, żeby odczuwać tą satysfakcję z wykonywanej pracy, no to tutaj właśnie trzeba popracować z tą współpracą.
Co dobrego energie wyższe mają dla Ciebie, trójeczko? Co tutaj dobrego energie wyższe mają dla Ciebie? Zobacz, jaką kartę. Więcej niż jedna propozycja do Ciebie popłynie, więcej niż jedna współpraca. Będziesz osobą, która będzie podejmować decyzję, czy wybrać opcję A, czy wybrać opcję B, czy być może tych opcji będzie więcej. Jeżeli jesteś osobą, która no, ma trudności finansowe, no to to dobre do Ciebie idzie, że dostaniesz propozycję pracy, propozycję współpracy. Myślę, że więcej niż jedną. Będziesz miała, droga trójeczko, w czym wybierać, tak? Tutaj też można by powiedzieć, że Ty bardziej staniesz się osobą decyzyjną. Tak, dokładnie, widzisz? Bardziej staniesz się osobą decyzyjną i wyciągnęłam kartę kochankowie i ta karta mówi o tym, że trzeba podejmować decyzje, trzeba działać, trzeba opowiedzieć się, trzeba dokonać wyboru, więc tutaj jak najbardziej będziesz dokonywać wyboru. Niektórzy będą dokonywać wyboru, ja zakryję tę kartę, bo tutaj zaraz YouTube mi zblokuje. Niektórzy będą dokonywać wyboru w kwestii zawodowo-finansowej, inni natomiast będą dokonywać wyboru w kwestii uczuciowo-emocjonalnej. I co tutaj jeszcze karty chcą powiedzieć? To, co dobre do Ciebie płynie, to tutaj przekaz od energii wyższych jest taki, że Ty odnajdziesz w sobie kreatywność, odnajdziesz w sobie potencjał, odnajdziesz w sobie siłę i odwagę do działania. Dla Ciebie nie będzie rzeczy niemożliwych, tak? Dużo będziesz mieć w sobie ognia, dużo będziesz mieć w sobie tej aktywności, pomysłów mnóstwo i będziesz to wszystko wprowadzać w czyn, a pod spodem talii była karta pazia kielichów i ja bym tutaj powiedziała, że yy, myślę, że nie jedno zaproszenie do Ciebie popłynie, nie jedna propozycja współpracy, ale przede wszystkim też mam wrażenie, że Twoja atrakcyjność wzrośnie i Twoje poczucie miłości własnej, akceptacja siebie takim, jakim jesteś człowiekiem, pójdzie o level wyżej i tego Tobie z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego.